Z tej strony Rafał Szrajnert, UniqueSEO i dzisiaj temat, jakim jest A B M Marketing, czy po polsku A B M Marketing, bo termin ten stał się ostatnio bardzo popularny w social mediach, na LinkedInie i w grupach takich marketingowych. I dzisiaj rozwiniemy mm, tą koncepcję, powiem, jakie są najczęstsze błędy, bo wiele osób porównuje A B M Marketing, A B M Marketing do mm, remarketingu zwykłego banerami, czy nawet ściąganiu zimnego ruchu banerowego w, w Google Display Network, czy banerów jako posty reklamowe w social mediach, ale to nie jest to. Więc zacznijmy od czego w ogóle powinniśmy tutaj wystartować. A B M Marketing, A B M Marketing to jest skrót od angielskiego Account Based Marketing, czyli marketing oparty na kontach. Czym on się różni od zwykłego marketingu? Otóż najczęściej A B M Marketing stosuje się do branż czy do produktów, które są dosyć drogie. Najczęściej są to produkty w B dwa B, ale można oczywiście takie produkty czy usługi reklamować za pomocą A B M dla B dwa C. Przyjmijmy, że duży, duża wartość to jest załóżmy jednorazowa transakcja powyżej dziesięciu czy dwudziestu tysięcy złotych, bądź koszt takiej subskrypcji, usługi czy produktu, na przykład jeśli będzie też w skali rocznej przekraczał dwadzieścia tysięcy złotych, to myślę, że to już możemy to bez problemu kwalifikować pod A B M Marketing, bo w zwykłym marketingu znamy tą koncepcję lejka, prawda? Ruch zimny, rozgrzany i gorący. Natomiast w A B M możemy to rozrysować podobnie, ale cykl zakupowy jest znacznie dłuższy. Na przykład mam tutaj taką gartnerowską infografikę, która dobrze to pokazuje. Najpierw mamy identyfikację problemu, później firma, osoba szuka rozwiązania, bo wie, że ten problem ma. Następnie, jak już mniej więcej ma wyłonioną pulę osób, które, czy firm, które mogą pomóc, to zaczyna budować swoją listę rzeczy, funkcji, które by ta osoba chciała, żeby ten program, produkt miał. No i wtedy dopiero następuje wybór dostawcy firmy, która ma to rozwiązanie dostarczyć, czy od kogo po prostu kupią. I w tym momencie zaczyna się od nowa cykl sprzedaży, bo jeśli osoba wybrała kilka firm, no to później mamy te różne sekwencje A B M, lead nurturing, remarketingowe i tak dalej. Oczywiście prościej to można przedstawić za pomocą infografiki, którą mam przygotowaną, czyli na początku w ogóle zacznijmy tak, jeśli ktoś słucha tego jako podcast, to zachęcam mimo wszystko, żeby ten odcinek odnaleźć na YouTubie. On będzie się nazywał na platformie z podcastami tak samo jak tutaj, bo, ponieważ te grafiki są ważne, żeby na nie rzucić okiem. Czyli tak, na początku zawsze mamy te osoby nieświadome. Naszym zadaniem jest zawsze to, żeby najpierw zbudować świadomość, pokazać ten stan idealny, Następnie mamy osoby, które są świadome problemu, czyli zobaczyły, że ten problem mają, nie wiedzą jeszcze, jak go rozwiązać, czyli na przykład mam za mało leadów w firmie, albo na przykład moi handlowcy mm, odpowiednio nie domykają w dużej liczbie transakcji, nie wiedzą jeszcze, jak ten problem rozwiązać. Następnie stają się już świadomi rozwiązania, czyli wiedzą, co powinni zrobić, ale na tym etapie mają jeszcze pewne obiekcje, wymówki, a może da się to zrobić inaczej, czy ja na pewno tego potrzebuję i tak dalej, i tak dalej. No i następnie jak się już stają świadomi produktu, to zaczynają pytać, czytają recenzje na portalach i kiedy są gotowi kupić, to tradycyjnie idą najczęściej do Google Ads albo za pomocą S E O wpisują daną frazę do wyszukiwarki. Minusem jest to, że S E O jest bardzo kosztowne w wielu branżach, Google Ads tak samo, bo jest bardzo wysokie C P C na te frazy mocno konkurencyjne. Po prostu dużo osób na nie biduje i dużo firm chce zdobyć już tego gotowego, świadomego klienta. I za pomocą A B M marketingu możemy znacznie zmienić ten lejek, bo na czym to polega? Na początku powiedzmy w ogóle, jakie są plusy A B M marketingu. Po pierwsze, w ogóle nam skróci się mocno cykl sprzedaży, bo jeśli osoby będą zaznajomione z Twoim produktem, z Twoją marką, to będzie im łatwiej podjąć decyzję, będą bardziej doedukowani i nie trzeba ich przeprowadzać przez wielotygodniowy czy wielomiesięczny proces mm, edukacji bądź mówienia o tym, że Twoja firma robi to i to i to. Nie znam naprawdę osoby, która dla swojej firmy czy dla siebie kupuje z typowego lejka marketingowego tak drogie produkty, które są, powiedzmy, mają tą wartość powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Najczęściej to jest tak, że po prostu trzeba ileś tych touchpointów mieć po drodze, trzeba dobrze poznać firmę, ich rozwiązanie, to co robią, a większość osób myśli, że A B M marketing to jest po prostu remarketing banerami, bądź w ogóle marketing w, w Google Adsach, czy gdzieś w social media, ale to nie jest tak, że ktoś zobaczy reklamę tak drogiego produktu, kliknie, umówi się na demo i od razu kupi na pierwszym spotkaniu od handlowca, który tam przez piętnaście minut coś przez słuchawkę opowiadał. Także tak na tym nie polega, a A B M marketing ma do siebie to, działa świetnie, bo można go stosować w całym cyklu, od samego początku, od tego zimnego ruchu, po ruch ciepły, remarketing, aż po ewangelizację. Czyli powiedzieliśmy, że jednym z plusów A B M marketingu jest to, że cykl sprzedaży znacznie się skraca. W związku z tym handlowcy Też wykonują czy mniej telefonów, czy mniej spotkań, mają większy wskaźnik domknięć dzięki temu, a jeśli częściej po prostu udaje się handlowcowi sprzedać, to też ma większą motywację. Po trzecie, ty nie musisz zatrudniać aż tylu handlowców, bo ci obecni bez problemu poradzą sobie z, z tą obecną liczbą wysoko wykwalifikowanych leadów. Oni już są wysoko w tej hierarchii świadomości, to nie są osoby, które po prostu kliknęły w reklamę, bo twoja reklama była fajna i chcą zobaczyć w ogóle, o co chodzi i zabrać po prostu czas takiemu sprzedawcy, bo sprzedawca będzie piętnaście do trzydziestu minut rozmawiał z taką osobą, następnie musi wpisać ją do C R M-u, odpisać na maile i tak dalej i w efekcie nieraz to jest tak, że po prostu na taką godzi-, na taką rozmowę poświęca się godzinę, co jest naprawdę dużym obciążeniem, bo wiesz, ile trzeba płacić handlowcowi czy komuś z działu S D R. Dodatkowo też spada niestety ta motywacja handlowców, co jest niszczące dla zespołu i zwiększa się rotacja. A wiemy, ile kosztuje rekrutacja nowego pracownika. Jeśli ktoś chce przesłuchać jeszcze odcinek podcastu, który nagrywałem z Natalią Bogdan, która ma jedną z najlepszych agencji pracy w Polsce, to tam rozmawialiśmy na ten temat. Zachęcam do przesłuchania tego odcinka, czy obejrzenia tutaj na YouTubie. Było tam podane bardzo fajnie, jak można rozpisać sobie to, ile kosztuje nas nieudana rekrutacja albo każda kolejna. Czwartym takim plusem jest to, że po prostu marnujemy mniej zasobów w A B M marketingu, czyli jesteśmy bardziej dostosowani do tej podróży zakupowej klienta, a nie rzucamy na oślep wszystkich informacji. I oczywiście, jeśli chodzi o sam content, który produkuje się w ramach cyklu A B M, on jest bardzo podobny do klasycznego lejka marketingowego. Jeśli tutaj zobaczysz, to na etapie świadomości, czyli ktoś nie wie jeszcze, że twoja firma istnieje, albo że masz taki i taki produkt, czy rozwiązujesz takie i takie problemy, to świetnie na etapie świadomości działają i YouTube, i podcasty, i blog typowy z S E O na frazy informacyjne, czyli jeśli ktoś dopiero zaczyna wpisywać na przykład jak zmotywować handlowców, nie wie, że na przykład dane szkolenie może pomóc, czy jakiś program C R M może też pomóc takiemu handlowcowi, czy trzeba przeorganizować cały system sprzedaży. On jeszcze na tym etapie nie wie, co powinien zrobić, czyli po prostu wpisuje takie frazy informacyjne w Google, jak zwiększyć sprzedaż, czy jak, jak pomóc handlowcom domykać więcej transakcji, czyli ty masz wtedy ten content budujący świadomość, komunikaty prasowe, P R, wzmianki w mediach społecznościowych, to mogą być też e-booki, przewodniki i tak dalej. I na, ten, na tym etapie, kiedy osoba już wie, że okej, jesteś, robisz to i to, następuje ten etap, etap ewaluacji i tutaj świetnie działają naprawdę studia przypadków, takie już mega wykwalifikowane przewodniki, poradniki, darmowe narzędzia, newslettery. Oczywiście na tym etapie masz już dane do tych osób, czyli lead nurturing wchodzi w to, e-mail marketing edukacyjny, typowo budujący świadomość, budujący zaufanie, autorytet Twojej firmy. I to jest najlepsze na tym etapie. I oczywiście na samym końcu przechodzimy do tego etapu konwersji, czyli już próbujemy dalej ewangelizować nasze osoby. To będzie takim miejscem domykającym, strona z cennikiem, umówieni na demo, na trial. To mogą być też dodatkowe case studies od klientów, czy narzędzia, karta techniczna produktu i tak dalej, i tak dalej. I na ostatnim etapie oczywiście mamy tą retencję czy ewangelizację i tutaj staramy się też zwiększyć pakiet o, dla obecnego klienta, żeby on kupił od Ciebie więcej, żeby kupił większy pakiet, może żeby bardziej się rozwijał i tak dalej. I powiedziałem na początku, że A B M Marketing to nie jest po prostu remarketing jakiś banerami czy filmami, które budują świadomość albo zaufanie do Twojej marki, bo A B M Marketing głównie stosuje się w tej większej sprzedaży, zaczynając od ruchu zimnego. Jak taki zimny ruch targetować? Oczywiście nie targetuj po zainteresowaniach, tak, tak jak to robi większość marketerów, na przykład w social media, na Facebooku, bo to będzie nieskuteczne i to nie jest A B M Marketing, tylko wybierasz konkretne konta, robisz research, że na przykład to są firmy tej i tej wielkości zajmujące się tym i tym. Na przykład na LinkedIn możesz targetować już nawet właśnie firmami, pozycjami zawodowymi. Na Facebooku to działa dużo gorzej, firmami już nie do końca, pozycjami zawodowymi, czyli tym job title jeszcze można, ale to nie jest tak rozbudowane na przykład jak na LinkedIn. Dodatkowo możesz też to robić na sieci reklamowej YouTube, w Google Adsach. Czyli starasz się na tym etapie, to jest pierwszy etap, zidentyfikować konta. Konta to inaczej są osoby bądź firmy, które są w Twoim targecie docelowym, bo powiedziałem, że to nie jest typowy lejek marketingowy w e-commerce, że rzucamy reklamę na ruch zimny, że mamy jakiś produkt, usługę i przyjdź do nas kup, bo ten produkt jest tani i ludzie normalnie z reklamy czy z remarketingu potrafią kupować. Czyli na tym pierwszym etapie identyfikujemy firmy, konta, czyli ten marketing na kontach i osoby, które będziemy starać się dalej już sprzedawać. Następnie musimy te osoby w jakiś sposób zaangażować. A żeby to zrobić dobrze, musimy poznać ich potrzeby, czyli robimy analizę potrzeb i obecnej sytuacji. Jeśli wiemy już, jakie ma ta firma problemy, żeby to nie były ogólne problemy, to jeśli wiemy, możemy tworzyć wtedy niestandardowe kampanie marketingowe, czyli i filmy edukacyjne, i case studies, i wreszcie ten remarketing banerowy, tylko że już dla kont, nie, nie dla wszystkich osób, które wylądowały na Twojej witrynie, tylko dla konkretnych kont, bo Ty już masz na tym etapie z tego ruchu zimnego pozyskane do nich adresy mailowe, czy Masz takie ustawione precyzyjne targetowanie, że to jest ta i ta grupa, która weszła konkretnie na tą podstronę. I oczywiście na samym końcu mierzysz, audytujesz i prowadzisz do zwiększenia wartości tej sprzedaży. Zachęcam do subskrybowania tego odcinka, udostępniania go dalej, bo A B M Marketing, tak jak powiedziałem, to nie jest remarketing banerowy, tak jak myli to większość osób, to jest cała ścieżka, to jest inny lejek marketingowy, gdzie zaczynamy już od selekcji tych zimnych kont i następnie budujemy zaufanie, budujemy swój autorytet i naprawdę sposobów do A B M jest masa. Jeśli już masz, stosujesz taką zasadę one to few, nie one to many, czyli jeden do wielu, tylko jeden do kilku albo jeden do jednego, to nawet firmy robią, współpracują z takimi, które pozyskując klientów, wysyłają im dedykowane na przykład paczki świąteczne albo mm, swoje dema produktów czy sample wysyłają bezpośrednio do danej osoby pocztą tradycyjną. Czyli w A B M Marketing to nie jest tylko display, to nie jest tylko digital, ale to jest nawet poczta tradycyjna. Zastanów się, ile razy dziennie dostajesz maile, których nawet nie czytasz, kasujesz. Wszyscy wiemy, że jeśli masz takie stanowisko menedżerskie, zarządzające, czy jesteś właścicielem firmy, nie masz czasu przeglądać tego wszystkiego i odpisywać. Większość to jest spam, to są nachalne cold maile. A co robimy, jeśli dostaniemy pocztę tradycyjną? Ją zawsze otwieramy. Tak jak kiedyś poczta tradycyjna była traktowana jak obecnie e-mail i osoby większość folderów reklamowych wyrzucały od razu do śmieci. Teraz jest inaczej, bo to jest tak rzadkie otrzymywanie poczty tradycyjnej, że się ją otwiera, a jeśli dostaniesz paczkę, paczkę od kuriera, to zawsze ją otworzysz. Także to też jest jeden z elementów A B M marketingu, czyli taka tradycyjna walka na kontach, czy to jakieś pendrive firmowe możesz przesyłać, paczki i tak dalej. Opcji jest sporo, także jeszcze raz zachęcam do subskrybowania odcinka. Wszystkiego dobrego, Rafał Szrajnert.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.